Let out of the cage, took my chains away. I'm so tough to tame now. Look at what you made me, look at what you made.
Hejo, witajcie na moim kanale, z tej strony jak zawsze i dzisiaj gramy w Roblox w Adopt Me. O, coś mi dał. Trade, ja mam same pety. Okej. Okay. Dobra. I tak nie chcemy trade'ów. Mm, no dzisiaj coś tam, nie wiem, co porobimy. Na pewno pierw zmienimy sobie może... Mm, mm. No to po prostu mi zostanie taki, jaki mam. I zrobimy sobie postać. Hmm. Chodźmy na dół. O, taka o. Może być mina. Tutaj pójdzie taka o bluzeczka. Patrzcie, nawet te spodnie są takie, takie, nawet takie. No nawet są. No ale tu i tak mamy lepsze. No albo te. Teraz jakieś włosy, może taki blond. Hmm. O, może takiego koka blond. Może czarne. Ale czarne to one są zbyt takie przewidywalne. O. Tak może być. Dajmy sobie wianek, nie wiem, może drogi. Nawet tak pasują. Kolczyki. Dziwny kolczyk. Ja sobie daję takie o. Tu nic nie chcemy. Tu może zejdziemy na dół, coś fajnego znajdziemy. Ale tutaj chyba nie możemy mieć niczego, bo, niczego, bo mam taką buzię. Więc nie za bardzo. Weźmy sobie nerkę. Nie opa, postać gotowa. Zapiszmy sobie, nie wiem, na przykład Oktawia. I nazwy w sumie też Oktawia, bo lubię to imię. Hmm. Co tu porobić, jakie może gotowe? Wiem, że masowy, bo nie jestem na tym koncie, bo nie mogę się na niego zlogować. Okay. Z jajem pochodzi to nie aż tak za bardzo, ale wyklujemy jajko sobie. To zostało tu co horse, she horse, też takiego mam. Nie mam już. O. <laughs> Oddałam, zapomniałam, że się wymieniłam. Jeszcze dwa zadania i czy tam jedno i gotowe jajko. Ciekawe, co się wykluje, bo za bardzo z Robuxami to ja nie chcę na razie grać. Mam na innym koncie. Tak powiem w sumie. Tylko że wszystkie Robuxy wykorzystane, a na razie nie mam jakich dokupić. Uuu, Biedronka. Zaraz. Dobra. Nie udało się, ale kit. Nie wszystko się udaje, ale... Nie wiem, możemy sobie zrobić drop egg i otworzyć prezencik jeden. Albo się nim potradować. Mam w sumie dwa to. No w ogóle ten nowy update mnie tak wkurza, że muszę robić tak o i equid. I equid i tak cały czas. Cały czas. Hmm. Otwórzmy. Fajnie było, gdyby trafiło mi się legendaria, ale to niemożliwe chyba. Hmm. Wózek. Okej. Okay. Wózek. Został mi jeszcze jeden. Hmm. Wózek był trochę lepszy. Weźmy, idźmy wykluć do końca ostatnie zadanie. I akurat będzie gotowe. Mm. Okej, tak, tak jest fajnie. O. Trudno się chodzi, długo tak nie chodziłam.
Ciekawe, co mi się wykluje. Puma mi się wykluła. No niestety, nic fajnego mi się nie wykluło. Ale no. Ja sobie w ogóle zobaczyć tutaj. Dobra, jesteśmy. Chcę zobaczyć, czy um, jakie są na przykład tutaj właśnie na tych sześć procent na ultra rare, choć w sumie najwięcej to jest na common. Co nie, więc tu jest najwięcej procent na legendarne, ale stąd chyba nie mogę w ogóle wykluć y, czegoś z oceanu legendarnego, bo mi się tak po prostu zdaje. A w ogóle nie mam tylu aż pieniędzy, no niestety. Dobra, weźmy sobie jakiegoś zwierzaczka, nie wiem, oksa. Hmm. Może weźmy go do jakiegoś wózka, bo w sumie mam teraz trzy, ale to nie jest fajne. Hmm. My się zaraz wyjdziemy i się spróbuję trochę potradować. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zaraz idziemy sobie pieniądze, a w ogóle patrzcie, co zdobyłam. Mam teraz dwa legendarne auta. No i takiego peta. Zamieniłam się za Shiba Luna, bo może się nie opłacało, może nie, ale mi się spodobał, fajny. Weźmy sobie tego peta. Zaróbmy sobie pieniądze na to oto. Na tego oto zwierzaczka. Poczekajcie chwilkę. Okej. Mm. Tu mam. Dobra. Mm. To mu się chce pójść pić. To chodźmy w sumie. Ale jest różowy rower. Niech się napije.
Bo, bo potrzebuję bardzo pieniądze na ten mega ogromny prezent. Niech sobie zjem. Ja chciałam zrobić legendarny w tym prezencie, ale to nie tak łatwo. Przecież no mój pet w ogóle umie jakieś tyliki. Mm. To może zobaczmy. To widzimy się, jak to się stało. No, jesteśmy po treningu, my tylko oczywiście. Ale tak dalej pozbieramy. Może jeszcze spróbujemy tylko Albiobata zdobyć. Jestem miło, ale questy, że nie można dać dokładniej trade'a. Dobra. Hmm. Okej. Mm. Może weźmy coś do jeżdżenia, ale nie za bardzo. No, tutaj mam kulkę. Nie za bardzo umiem nią sterować, dlatego się nie dziwcie, jak ja jeżdżę, bo to wcale aż takie łatwe nie jest. Dobra, włączę to. Jesteśmy bardzo blisko. A ja wam od razu pokażę. Patrz. Ja chcę pójść spać.
Tu pójdzie mój. No ja tu pójdę. No i widzimy się zaraz. Okej. Mm, pić chcę to. Skoro skończyło się, zobaczę, czy mam w ogóle coś do picia. No niestety. No. Dobra, my znikamy. Żeby jeszcze zarobić trochę tej pieniędzy, bo zostało nam bardzo mało pieniędzy do zebrania. Około sześćdziesięciu to nie jest aż tak dużo. To biegniemy. To widzimy się, jak już tam będę. No i dobra, jestem w szkole. Co on chce? Pić. No. No. Dobra. Jeszcze trochę musimy mieć buksów. O! Akurat chcę pójść jeszcze do szpitala. Bierzemy do szpitala. I zaraz będziemy, jak już będę miała pełne pieniądze. No i dobra, wychodzimy ze szpitala i stać nas na prezent chyba. Zobacz, bo mi się wydawało, że prezent kosztuje około pięćset złotych. Um, trzeba zobaczyć jeszcze się upewnić. Super. Kupujemy. Aż pewnie mi nie wyleci.
Nie, nie wyleciało mi kar. No, nie wyleciało, ale za to jakaś zabawka mi wyleciała i tą zabawką jest takie coś. To nie jest też złe. Sobie dzięki temu latam i jest ultra rare. No, a więc tym sposobem kończymy filmik, a więc do zobaczenia, pa pa! Papatki. Nie zapomnijcie dać mi subeczka z dzwonkiem i łapki w górę. Pa pa!